Witam w drugiej części testu. Miałem możliwość już przetestowania przez chwilkę tego tabletu. Pewnie bardzo dobrze, że miałem taką możliwość, bo pojawił się update, który znacząco poprawił stabilność pracy i przede wszystkim dwie rzeczy, które źle działały, ale o tym oczywiście powiem, bo jeżeli w testach mi coś wyszło, to zawsze Wam o tym mówię. Uprzedzam na początku, że te aktualizacje, które wyszły, usunęły te problemy, także już teraz kupując i teraz uaktualniając, z tym nie będziecie mieli problemów. Pierwsze, co mogę powiedzieć, tak na pierwsze spotkanie z tym Nexusem, wiecie, że ja używam poprzedniej wersji. Ten jest, pomimo tego, że to jest milimetr różnicy, jeśli chodzi o grubość, to już jest duża, znacząca różnica wyczuwalna w ręce. Jest dużo lżejszy, jest troszeczkę węższy i przez to znacząco łatwiej leży w dłoni. Oczywiście mamy ten sam ekran, jeśli chodzi o szybkę, czyli jest ta szybka scratch resistant, jak to piszą w instrukcji, czyli ona jest odporna na zarysowanie. Wyświetlacz jest na pierwszy rzut oka, wydaje mi się, że jaśniejszy, bardziej fajny, no i przede wszystkim gęstszy od poprzednika, czyli dużo to lepiej działa, ale tak jak już mówiłem w pierwszej części, zrobimy dokładne porównanie w osobnym filmie. Słuchajcie, dostajemy sporo aplikacji Google'owych. Pamiętajmy, że kupując takiego Nexusa, dostajemy pewne wersje SOT. Jeśli chodzi o launcher, tak naprawdę on nie ma żadnych możliwości. No nie ma nawet możliwości uszczypnięcia. No możemy sobie dodać widgety, nie mamy możliwości ustawienia czegokolwiek. Jest prosty. Tak więc ja <clears throat> zastanawiam się nad taką prezentacją, w której będę uzbrajał ten tablet w aplikacje, które mnie będą potrzebne i wtedy Wam pokażę, co ja sobie dodałem, bo tak naprawdę chociażby launcher jest kiepski, czyli będę chciał jakiś launcher inny zainstalować. Jest kiepski na przykład aplikacja od galerii. Szkoda, że tego nie można odinstalować, bo ten program jest zupełnie nieużyteczny. Widzicie, ja wgrałem trochę przykładowej muzyki. W tym momencie okładki płyt pojawiają mi się w galerii. No po prostu bez sensu. Mam tą galerię z aparatu, gdzie robiłem jakieś testy, fotografowałem. Widzicie, że nie wszystkie testy wyszły dobrze, ale o tym zaraz powiem, jak przejdziemy do aparatu. Sama aplikacja aparatu no jest tak nędzna, że aż szkoda gadać. Może mi polecicie jakąś aplikację dobrą do aparatu. Jak widzicie, ta aplikacja no, robi zdjęcia, można przełączyć ją w tryb, jeden z czterech trybów robienia zdjęć. Możemy sobie ją przełączyć w tryb filmowy. Proszę bardzo. Wtedy kręci ona filmy. Troszkę się tu zacząłem odbijać nieprofesjonalnie. Przejdźmy znowu w tryb fotograficzny. I zobaczcie, jakie tu są mizerne opcje. No tak naprawdę opcją jest ustawienia ekspozycji. Kolejną opcją, jaką mamy, to wejść w dodatkowe ustawienia, czyli tu jest więcej opcji, także scenerię można ustawić. Można ustawić, może ja wyłączę tą scenerię, bo nam ona niepotrzebna.
Ustawienie opóźnienia, no ale tak naprawdę to jest tak toporne, tak kulawo działające, że mogłaby sobie firma Google poświęcić chwilę czasu i tak jak mówię, albo kupić jakąś firmę, która produkuje tego typu aplikacje i są one fajne. Jeżeli macie na przykład jakąś aplikację do aparatu, którą moglibyście mi polecić, to polećcie mi, bo w poprzedniej wersji Nexusa nie miałem aparatu i nie miałem tego problemu. W tej wersji mam aparat i był z nim problem. Przede wszystkim to, co Wam pokazywałem, wejdę jeszcze raz do galerii. W momencie, kiedy był przestawiany tryb z robienia zdjęć na tryb filmowy i z powrotem, pojawiały się tego typu problemy, że jak widzicie, zdjęcie robiło się takie niebieskie i z nim jest jakiś problem, bo nawet na tym wyświetlaczu jakoś dziwnie wygląda. Ono jest jak gdyby niby zdjęcie, a tak naprawdę w momencie, kiedy ja się w nie przełączę, to tam jakieś jeszcze artefakty się pojawiają. O, tutaj widzicie, wchodzimy i niby jest zdjęcie, ale tam też się pojawia ten artefakt. Jak przechodzę, no nie wiem, czy to widać na kamerze, ale ono jeszcze jest jak gdyby tak... Podwójny ruch na nim jakiś widać. Nie wiem, co jest grane. Tak samo nagrywane były filmy. O, zobaczcie.
No, patrz, jak nagrywa. Może to jest jakiś taki tryb scenery. No nie, no nie, nie może, to jest coś zjebane.
No i właśnie widzicie, że coś jest uszkodzone i ten problem został wyeliminowany przez ostatni update, bo wszedł update systemowy i ja zrobiłem sobie aktualizację, no bo chciałem zobaczyć, czy tutaj się pewne kwestie poprawią, czy się nie poprawią. Mi się zdecydowanie poprawiły, bo przełączałem na upartego cały czas te tryby i już mi ten element się nie powtórzył. Co do samego aparatu, no to jakiś powalający nie jest. Pamiętajmy, że to jest 5 megapikseli i nie robi tutaj jakiejś takiej super dobrej roboty. No tutaj widać mocno te artefakty, że się tak pojawiają. Mam nadzieję, że to u Was się również będzie widać na kamerze, jak nagram. Widzicie, wchodzę w zdjęcie, które jest zdjęciem statycznym, JPEG-iem, a jeszcze takie się tutaj elementy robią. Dobra, nie będziemy kontynuować nad tym błędzie, bo on już jest wyeliminowany, ale warto było wspomnieć. Był również błąd taki, że klikałem w jednym miejscu, a ten klik zupełnie w innym miejscu był odczytywany i również to zostało wyeliminowane przez tą ostatnią aktualizację. Słuchajcie, bo testowałem też sobie muzyczki, wgrałem tu jakieś muzyczki, nie mogę ich oczywiście puszczać, bo zaraz się ktoś do mnie dopierniczy, że ja tu puszczam muzykę, ale okazuje się, że to, co w pierwszej części mówiłem, ten element tutaj z tymi dziurkami u góry, to tu jest głośnik, czyli mamy głośniki stereo. U dołu jest głośnik jak gdyby z dwóch części składająca się ta siateczka, to jest jeden głośnik i tu z drugiej strony mamy drugi głośnik. Ja teraz troszeczkę światło ograniczyłem, bo widzicie, że się to wszystko strasznie, strasznie odbija. Co do samych głośników, No nie powalają, one nie jest to jakiś hi-fi zestaw, aczkolwiek no dość głośno, dość przyjemnie gra na tle konkurencji. To myślę, że jest taki no, swoistego rodzaju standard, ale taki na dobrym poziomie, nie ma się do czego tutaj doczepić. Przypominam Wam jeszcze raz, że to jest tablet za 1000 zł, czyli nie porównujmy go z tabletami, które kosztują 3000, tylko porównujmy go zawsze z tabletami na tej samej półce cenowej, bo czasami widzę takie porównania, że ktoś porównuje Nokię Aishe do powiedzmy iPhone'a 5S. No to jest takie trochę nieporozumienie. Także zawsze jak patrzycie na tego typu tablety, tego typu urządzenia, to patrzcie na urządzenia z tej samej półki. W ogóle zobaczmy, jakie aplikacje nam tutaj Google dodał. Ja mówię, fajnie by było, że jeżeli są już takie aplikacje, których my nie będziemy używać, bo są po prostu beznadziejne, to żeby można byłoby je odinstalować i wtedy by nie było problemu. Albo niech nie dają takiej aplikacji typu Galeria czy coś, bo to zawsze można sobie doinstalować z Android Marketu. Też był pewien problem w sklepie, bo pierwsze aplikacje były jak gdyby, no, nie mogłem ich zaktualizować przez pierwszy okres czasu, przez 2 czy 3 dni, ani aktualizacji automatyczne, ani ręcznej nie mogłem zrobić aktualizacji. Jedynie trzeba byłoby wchodzić w każdą aplikację i tutaj była opcja, żeby ją zaktualizować. Później po tej poprawce, o której mówiłem, już to się wszystko zaktualizowało i zaczęło działać. Także dobrze by było, jeżeli są takie aplikacje naprawdę słabe, to żeby można było je usunąć, bo po co no, potem mają nam zaśmiecać nasz tablet i zajmować miejsce chociażby tutaj w tym menu aplikacji. Co dostajemy? Tą kiepską aplikację aparatu, Google Chrome, no to jest już aplikacja dopracowana, która działa, Google Earth również, Gmaila, Google Plusowe, Hangouty, Google Play, Gry Play również dostajemy. No, te aplikacje, które są, słuchajcie, już robione dla wszystkich, to z nimi nie ma problemu. Bardzo mnie wnerwia też to, że ten Google chce od nas koniecznie, jeżeli jesteśmy zarejestrowani gdziekolwiek pod pseudonimem, prowadzimy jakiś kanał, to on cały czas z uporem maniaka nam to imię i nazwisko chce przeforsować. Panowie, jeżeli raz się wybierze, że ktoś nie chce pod swoim imieniem i nazwiskiem, to dajcie taką opcję gdzieś w ustawieniach, żeby można było sobie to zmienić. A jeżeli ktoś nie chce, to go nie nękajcie codziennie tego typu wzmiankami. Aplikacja YouTube jest dopracowana, no bo jest to aplikacja, która jest na wszystkich urządzeniach dostępna. Także no dziwi mnie, że te takie aplikacje, które by ułatwiały życie, czyli na przykład chociażby ta galeria, no muzyka też powiedzmy szczerze nie powala, ale ostatnio została zaktualizowana dlatego, bo będzie chciał Google sprzedawać swoją muzykę. No tutaj bym... Najgorsze, co znajduję, jeśli chodzi o te aplikacje, to jest aplikacja aparatu i aplikacja galerii. Te dwie to muszą być bezwzględnie podmienione, no i oczywiście jakiś alternatywny launcher. Słuchajcie, co jeszcze? No sam wyświetlacz bardzo mi się podoba, działa fajnie. Może tu wyjdę z tej galerii, bo tam jeszcze jakieś wgrałem przykładowe obrazy. Tylko teraz, no widzicie, trochę wrzuciłem płyt i jest już problem. Mogę Wam pokazać, jak to będzie chodziło. O. Tablet chodzi płynnie, aczkolwiek jak widzicie, jest to wersja cały czas SOTA. Ja tu specjalnie nic nie instalowałem, bo będę chciał benchmark jakiś odpalić, żeby zobaczyć, jak to nam wyniknie, ale wszystko działa płynnie, wyraźnie płynniej niż w poprzedniku. Informacja taka, że jest to wersja 16, nie mam wersji 8, czyli minimalna wersja to jest 16 i 32. Dostępne dla siebie mamy 12 giga. Słuchajcie, w poprzedniej prezentacji mówiłem Wam, że nie ma diody powiadomień, a okazuje się, że jest. Patrzcie, tutaj na środku, co prawda nie jakoś mocno widoczna, ale w sumie sygnalizacja jest, czyli jakieś tutaj mamy nieodebrane powiadomienia, tak więc uściślam, że jednak jest, bo zaraz bym dostał psztyczka w nos, że Was tutaj w błąd wprowadzam. Co ciekawe, ta dioda powiadomień jest na dole, bo tutaj u góry, może włączę światło, bo już widzicie, jak to mruga. Tu u góry mamy oko aparatu i czujnik oświetlenia, a tu na dole widać tą diodę powiadomień. Zróbmy ten benchmark, żeby było wiadomo, jak on nam tutaj się pokaże w tych benchmarkach. Dobra, mamy wyniki w porównaniu z różnymi rzeczami. Jak widzicie, nie jest to demon prędkości, jeśli chodzi o dzisiejsze czasy, bo HTC One go tutaj mocno bije razem z Galaxy S4, ale no, procesor jest, można powiedzieć, z poprzednich modeli, tych najwyższych, taki odpowiednik Snapdragona 600, 20 136 uzyskał rezultat. Jest Twoje urządzenie, 4992 uzyskało rezultat. I całkowity to jest 4992, CPU 13346, pamięć 7547, wejście, wyjście 1749, 2D 247, 3D 2069. No, myślę, że rezultat jak na takie urządzenie w tej cenie jest bardzo, bardzo przyzwoity. W zasadzie no, nie mam tutaj jakichś większych zastrzeżeń, bo to, o czym mówiłem, że te aplikacje nie do końca mi pasują, no to w zasadzie można sobie zainstalować alternatywne, tak samo jak i możemy alternatywny launcher sobie zainstalować, to nie jest iOS, także możemy tutaj dowolnie sobie w to urządzenie ingerować. Pamiętajcie przy zakupie, że jednak biorąc urządzenie od producenta, gdzie on sobie pod swoje urządzenie tego Androida odpowiednio przystosowuje, dostajecie sporo, sporo, sporo więcej. W tym Google'owym Google'owym sprzęcie, no tak naprawdę jest taka podstawa, to jest dla kogoś, kto chce się grzebać, chce sobie wszystkie swoje aplikacje zainstalować, wszystko sobie spersonalizować do siebie. Nie dostajemy tych wszystkich wodotrysków na pierwszy rzut oka, tak jak czy nam oferuje HTC, LG, Samsung, no czy inni producenci telefonów z Androidem.